Mówisz mi, że ona ma przyjaciela. O Boże, przyjaciel kobiety. Bardzo lubię ten temat. Bardzo lubię ten temat, gdyż mam do niego swego rodzaju osobisty stosunek. Nie mylić z urazą. To jest takie zabawne. Czy naprawdę kobiety myślicie, że jakikolwiek heteroseksualny mężczyzna, który spędza z wami czas, przeznacza na was swój czas, energię i zasoby, często najlepsze lata życia, robi to tylko dlatego, bo wy jesteście takimi wspaniałymi przyjaciółkami, czy po prostu udajecie? To jest dla mnie zawsze mega, mega zabawne, bo każdy facet wie, że przyjaciel kobiety to często nie jest tak naprawdę jej przyjaciel. Że to jest taka ściemka. Jak to powiedział mój mentor, jeden z kilku, który miałem okazję poznać przez całe swoje życie, ale na pewno ten kluczowy, z którym nagrałem kurs 1000 kobiet System, jest link do niego w załączniku, tam masz też z nim wywiad. Powiedział, przyjaciel zawsze rucha. No, u niego friendzone to inaczej wygląda. Ja o sobie nie mówię, no bo mnie wszystko przy mojej działalności wypada powiedzieć, ale powiem ci tak, jak żyję, bo ja nie mam jakichś takich przyjaciółek. Słuchaj, dla mnie przyjaciel to jest ktoś, kto do kogo dzwonię w środku nocy i mówię, że wiesz, jest problem. Jest problem, on przyjeżdża z folią i łopatą i nie zadaje pytań. To jest dla mnie przyjaciel. I pytanie, no, czy ty chciałbyś mieć w trakcie bójki na ulicy swoją dziewczynę, czy swojego przyjaciela? Jeżeli nie chciałbyś mieć ich obu, no to masz, kurwa, duży problem. I proponuję go rozwiązać. Nie no, jak nie chcesz mieć dziewczyny, to jesteś normalny, tak? Wiesz, że to nie są sprawy dla kobiet. I wszystkie relacje, jakie miałem, gdzie na początku gdzieś tam byłem młodszy dużo i wydawało mi się, że ja się z tymi dziewczynami przyjaźnię, to wcześniej czy później każda, każda, każda moja bliższa znajoma, przyjaciółka chciała mi wskoczyć do łóżka. Nawet jeżeli ja nic nie robiłem. Czy to znaczy, że jestem zajebisty? Nie, po prostu jest też w psychologii taki efekt, ale już nie pamiętam nazwiska autora tego efektu, że po prostu kiedy ludzie są ze sobą blisko, to stają się, często, dużo przebywają ze sobą, to stają się sobie bliżsi. Dlatego ja nie wierzę w coś takiego jak przyjaźń damsko-męska. No ale może męsko-damska tak. Możesz powiedzieć, że jestem zazdrosny, no ale trudno.
Walić to. To wiesz, ja nie jestem zazdrosny. Ja tylko bronię swoich interesów. Wszyscy tak zwani przyjaciele, to jak się później po czasie okazywało, jak się temat rozwalił albo wyszły jakieś takie sytuacje, to okazywało się, że oni wcale nie byli przyjaciółmi. Tylko facetami, którzy próbowali wyczekać swój moment, wyczekać swoją okazję na to, żeby wsadzić. Bo co ja mam myśleć o mężczyźnie, który latami siedzi w jakiejś relacji, tylko relacji pseudoprzyjacielskiej, tylko po to, że liczy, że kiedyś w końcu wsadzi. I on spotyka się z nią i słucha, jak jej nie wychodzi z chłopakiem, licząc na to, że wsadzi. Jeżeli, wiesz, się kolegujesz, działa szybko, zdecydowanie, no to jest sprawa tej twojej, tej kobiety, co wy robicie, czy ona się bzyka ze swoim przyjacielem, czy się nie bzyka ze swoim przyjacielem. Słuchaj, ja tu nie jestem z jakiejś milicji obyczajowej, żeby pilnować takich rzeczy. Ludzie mają różne zapatrywania na ten temat. Chcesz sprawdzić, czy przyjaciel twojej byłej to jest naprawdę przyjaciel twojej byłej? Bardzo proste. Poproszę, żeby ona zadzwoniła go do niego i powiedziała mu: słuchaj, jest taka sprawa, wiesz, tutaj i tutaj pada twoje imię, wyjechał w delegację albo go nie będzie przez tydzień, słuchaj, może byś wpadł na Netflix czy chill, czuję się taka samotna, chciałabym pogadać. No i jakoś nigdy żadna kobieta, z którą byłem, nie chciała zrobić tego testu. Może znała wynik. Przypominam, żaden heteroseksualny facet nie traci swojego czasu, energii i zasobów na wolną, atrakcyjną dziewczynę, jeżeli nie chce z nią spędzić czasu w bardziej romantyczny sposób. To tak nie działa. Kiedyś gdzieś tam się o to spinałem, a teraz już mnie tak wali. Wychodzę z założenia, że takiego, jeżeli ty chcesz być moją kobietą i ważniejszy jest dla ciebie komfort psychiczny kolegi, z którym nie możesz zerwać kontaktu, bo on musi do ciebie dzwonić, bo mu nie wychodzi z dziewczyną czy żoną, no to spadaj. Po prostu spadaj. Bo jeżeli chcesz być moją kobietą i chcesz się oddać pod moje przewodnictwo i chcesz, żebym ja był twoim życiowym partnerem, a jednocześnie liczysz się ze zdaniem na temat naszego związku, ze zdaniem innego mężczyzny, to czy ty masz coś, kurwa, nie po kolei z banią?
Bo oczywiście przyjaciele to potrafią doradzać. Oni tu potrafią doradzać, tylko tak zwykle tak doradzają, żebyś ty była sama, żeby oni mieli jeszcze szansę. Na tym to całe doradztwo polega. Bo jeżeli jest jakikolwiek heteroseksualny mężczyzna, który traci na ciebie w okresie, w którym jesteś atrakcyjną kobietą, czas, pieniądze, energię, to jest to jedynie twój ojciec albo twój brat, ewentualnie pracownik budżetówki. Co do kuzyna nie byłbym tak pewien, bo są różne historie. <laughs> I to jest właśnie zawsze urocze. Pamiętam, kiedyś miałem taką dziewczynę i ona miała takiego przyjaciela i ja się go pytam, słuchaj, to podrywałaś kiedyś tą moją dziewczyną? Nie, nie, w życiu nie, no co ty, ja w życiu, nie ma takiej opcji. Ja mówię, co, sugerujesz mi, że mam brzydką dziewczynę? I tak to właśnie wygląda. Jeżeli kobieta chce na siłę trzymać jakieś wielkie przyjaźnie, bo to jest mój przyjaciel, to po co jej facet? Do czego? Do zasuwania? Wszystkie kobiety, które ja poznałem, które tak bardzo broniły relacji ze swoimi przyjaciółmi, później się okazywały naprawdę fatalnymi wyborami do związków. Fatalnymi. No bo jeżeli ty chcesz być moją kobietą i chcesz, żebym ja był odpowiedzialny za ciebie, za twoje życie, za twoją przyszłość, żebym wychował, opłacił życie naszych dzieci, żebym był wzorem, autorytetem, że ja mam być twoim mężczyzną, mam cię wziąć pod swoje przewodnictwo, pod swoją opiekę. A ty nie potrafisz, kurwa, przestać pisać z jakimś pajacem, który nie ma odwagi do tego, żeby się jasno określić, tylko próbuje jak wąż, jak taka ślizła larwa, tak po prostu jak ja myślę o takich mężczyznach, po prostu mam tak wypad. Po prostu jakbyś znalazł, dla mnie tacy mężczyźni są jak kurwa, jak włos w zupie. I to nie mój, bo to łonowy. Dla mnie to nawet nie jest facet. To jest jakaś, to jest kurwa humanoid płci męskiej. To nie jest mężczyzna. Bo mężczyzna mówi wprost, o co mu chodzi, działa konkretnie, nie wstydzi się i przynajmniej ma jaja zaatakować kurwa z otwartą przyłbicą, nie jak taka obślizła, taka gnida, taka kurwa, taki kurwa larwa, taki dżdżownica, kurwa, to próbuje sobie tą twoją, tą czeka tylko na twój słabszy moment, żeby się pokłóciła z chłopakiem.
I kurwa, i siedzą te larwy, kurwa, w ziemi, kurwa, w gnoju, w gównie siedzą te larwy i się, kurwa, i czekają. Tylko, <laughs> kiedy ona w końcu się pokłóci ze swoim chłopakiem? A. No co ja myślisz, kurwa, o takim mężczyźnie? Bo dobry gracz to od razu jedzie z tematem. Może na przyjaciela, może na kolegę i tak dalej. Słuchaj, nikt jej nie zmusza. Każdy jest dorosły. Kobieta, która jest, powiedzmy, uczciwa wobec swojego mężczyzny, nie prowokuje takich sytuacji. Nie prowokuje takich sytuacji i tyle, do których by doszło do jakichś niefajnych rzeczy. Bo jakimś dziwnym zbiegiem okoliczności zawsze to dzieje się tak, że czekaj, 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 że kiedy ty wchodzisz w związek, to ona ucina wszystkie twoje kontakty z innymi kobietami. Ucina z każdej możliwej strony. Zaczynasz tyć, bo nagle ktoś ci daje, gotuje dobre obiadki. Zaczyna ci kopać jakieś ciuchy antygwałty. Nagle już nie masz czasu, nie masz czasu wyjść, nie masz czasu, bo trzeba dla rodziny, czyli dla niej, zapieprzać jak po prostu, jak na plantacji bawełny w XIX wieku. I ona szybko to ucina. Wyobraź sobie, że co by było, gdybyś ty na przykład powiedział, wiesz, słuchaj, muszę iść. Słuchaj, powiedział swojej żonie albo dziewczynie, wiesz co? Ania, moja przyjaciółka od wielu lat, ona się rozstała z chłopakiem, wiesz? Muszę ją pocieszyć, słuchaj, będę w poniedziałek. A jest piątek, tak? I idziesz pocieszać Anię na weekend. I od razu bierzesz z waszego barku 2 chilijskie wina. Ale idziesz ją pocieszyć, jesteś dobrym przyjacielem, tak? Przecież przyjaźń damsko-męska jest możliwa. I daję ci 3 minuty. Jeżeli nie jesteś, kurwa, z totalną kretynką, daję ci 3 minuty i twoja żona, dziewczyna zamieni się w demona piątej gęstości, rozumiesz? Że jakby był wiedźmin, to by sobie tak okej, to ja spierdalam i się zawijam. Tak by się skończyła twoja przyjaźń damsko-męska, a ta w 5 sekund.
Oczywiście, jakbyś miał jaja, to i tak byś poszedł, bo jesteś prawdziwym przyjacielem. Bo żonę można mieć. Żon można mieć wiele, ale przyjaciół? Przyjaciółek zwłaszcza, to już niewiele. Ale oczywiście w drugą stronę to tak, bo to jest kolega, bo to jest przyjaciel. I zawsze. Słuchaj, ja od 2008 roku pomagam mężczyznom. Podkreślam tą datę, bo chcę, żebyś wiedział, że to ja się nie wziąłem, kurwa, z dupy i nie zajmuję się tym od wczoraj. Ja naprawdę wiem, jak myślą mężczyźni. Ja naprawdę wiem, co myślą mężczyźni, naprawdę. I ty naprawdę, jeżeli liczysz, że jakikolwiek heteroseksualny mężczyzna, który nie jest impotentem, to nie ma znaczenia, że on ma żonę, ale poświęca dla ciebie swój czas i energię w jakimś absurdalny sposób na poziomie przyjaciela, tylko dlatego, bo cię lubi i nie chce ci wsadzić, to weź ty idź, zrób sobie badania, czy no nie wiem, w ogóle jesteś zdrowa psychicznie, czy ty, nie wiem, naiwna jesteś. Nie. Jeżeli na przykład twój tak zwany kolega, którego jest przyjaciel, którego znasz już tyle lat, wie, że masz problem z alkoholem, a w weekend, kiedy wie, że spędzasz czas ze swoim nowym bolcem, pisze do ciebie chlejemy i wysyła ci zdjęcia alkoholu, widząc, że masz problem z piciem, to to nie jest twój przyjaciel. To jest koleś, który liczy, że tak się nawalisz, aż mu dasz dupy. To nie jest twój przyjaciel. To nigdy nie był twój przyjaciel. To jest taka gnida, to jest taka gnida, która po prostu nie ma jaj otwarcie powiedzieć, o co chodzi. Przyjaciele, ja nie mówię, że tutaj przyjaciele to jest zło wszelakie i w ogóle i przecież muszą być dwie strony tego równania. Oczywiście, że tak, że muszą być dwie strony tego równania. Tylko chcę ci wyszczególnić jedną rzecz. Nie dawaj się nabrać na bajki o przyjacielach. Po prostu się nie dawaj na to nabrać. Dla mnie jest proste. Chcesz mieć przyjaciela? Ja będę miał przyjaciółki. Nie ma najmniejszego problemu. Jeżeli chcesz zobaczyć największego bojownika o wolne media, to powiedz, że nie życzysz sobie kontaktu z tym przyjacielem. Co to w ogóle jest za jakaś akcja? Ja mam na ciebie pracować, ja mam na ciebie zarabiać, a ty kurwa jakieś przyjaciółki? Przyjaciele? Co to kurwa jest? Przyjaciel. No jak to brzmi?
To co? Każda kobieta wie, że przyjaciel to jest taki frajer, który jest do zasuwania, do misji z dupy. Co to jest misja z dupy? Misja z dupy jest to nic nieznaczące zadanie, które jest przeciwstawnie proporcjonalne do efektu w porównaniu do środków, jakie muszą być zaangażowane celem realizacji tego zadania przez obdarowanego misją z dupy. Laski wiedzą, że tacy koleś są tacy, niektóre mają, czy chyba większość ma ich w obwodzie kilku typów, którzy tam tylko czekają, zwani przyjaciele, czekają, to wiesz, od przysług, od nieprzysług, od załatwiania różnych rzeczy i oni tylko czekają. No. Czekają na swoją kolej. Albo niektórzy nie czekają. Ja wiem, że do tanga trzeba dwojga, tak? To nie jest tak, to nie jest też tak, że ona ma przyjaciół i ona jest taka bidulka, ona nie wie, jak im odmówić, ona nie potrafi z im odmówić, bo to tak nie wypada. Po prostu się to jeszcze nie opłaca. I tyle. Po prostu nie zostały jeszcze zapełnione braki kadrowe w batalionie beciaków. Tylko tyle. Więc ja bym się tutaj nie dawał nabrać na taki kit pod tytułem, że to jest mój przyjaciel. Chyba wiesz od czego przyjaciel? Kurwa, od klaskania. Takiego kurwa klaskania. No albo jajami o dupę. Takie klaskanie. Nie dawaj się, kurwa. Po prostu nie dawaj się. I ja nie mówię, że ty masz... Widzisz, bo słuchaj, co ty winisz gościa? Gość korzysta z tego, na co tak naprawdę ona mu pozwoliła. On po prostu tego korzysta. To nie jest tak, że ona mu nie potrafi odmówić. Słuchaj, jak kobieta chce, to potrafi odmówić. Widocznie ma w tym jakiś interes, albo głupio, albo nie wypada. A kobiety są konformistyczne, więc będą robić dużo, żeby się dostosować. Życie. Po prostu życie. Tak to działa. Więc ja wychodzę z prostego założenia. Jeżeli laska zaczyna jakieś akcje pod tytułem, że moi przyjaciele muszą cię zaakceptować, to weź idź sobie. Po prostu ja nie szkoda czasu na takich ludzi. Jeżeli ty nie masz na tyle własnego osądu, własnego zdania, że twoi przyjaciele muszą mnie zaakceptować, tyle ode mnie w temacie i powodzenia z szukaniem kolejnego frajera.